Witam ponownie. Kostka brukowa przed domem. Element ważny, ale też i też kosztowny, żeby nam tutaj błota nie było. Ułożony jakiś czas temu, ale nie miałem czasu o tym porozmawiać. U mnie to jest dużo różnic, dużo wysokości. Bo mam dom trochę ze spadkiem zrobiony, także nie było to takie łatwe ułożenie tego. Tu mam chodniczek zrobiony na równo, żeby nie zjeżdżać zimą. Dalej jest trochę podejście do garażu, gdzie garaż jest trochę wyżej, to trochę widać. U mnie jest bardzo dużo obrzeży tych palisadowych. To zrobiło koszt spory tego całego tarasu, bo to w sumie jest drogie. I ile to kosztuje? Mniej więcej. Ułożenie u nas w regionie to kasuje około 100 zł za metr kwadratowy z podbudową, z materiałem, plus oczywiście koszt kostka i krawężniki. Kostka ta kosztowała chyba około 60 zł. To są dosyć duże płyty, 8 cm, ale generalnie z nich nie jestem zadowolony. Zaraz powiem dlaczego. I drugi raz takich bym nie układał. I teraz tak, dlaczego nie jestem z nich zadowolony? Po pierwsze, to są duże płyty i u mnie są jakieś skosy, no to przy skosach się duże płyty nie nadają, <laughs> ale teraz to wiem, a jak kupowałem, no to ładna była, no to się na to złapałem. Czyli generalnie na takich długich płytach od razu mi pęka, gdzie tylko jest nierówność. Dwa, ta kostka nie ma tak zwanej faski. I jeżeli płyty się stykają ze sobą, to przy rogach zaraz się pojawiają wyszczerbienia. Tutaj mam takie ładne już kilka płyt wymieniłem, następnych kilka będę wymieniał, bo rogi pękają po prostu. Jest płyta przy płycie, jak tylko poszła zagęszczarka, to w ogóle zaczęło to pękać. I nie jestem z tego <laughs> do końca zadowolony. No ale jest już jak jest, no. Raz się wybrało. Powinienem wybrać jednak mniejsza kostka, mniejsza i z faską, no to one są trwalsze generalnie. Też miałem nadzieję, nie chciałem faski, bo w faskach zawsze jest, zbiera się piasek i zaczynają rosnąć. Tu mam nadzieję, że tego nie będzie. Ale no właśnie tych rogów, które mi tu odpadło i odpada dalej, jest sporo. Jeszcze kilka wymienię. Zobaczymy, jak to będzie. Z boku domu zrobiłem schody z tego, czyli też sporo Sporo poszło obrzeży tych palisadowych na to. Jeszcze widać, mój dom nie jest do końca skończony, czyli w przyszłym tygodniu chłopacy elewację mi pociągną akrylem. To już będzie mniej więcej skończone. Dzięki za oglądanie. Nie popełniajcie <laughs> moich błędów generalnie, żeby jak warto brać na podjazd mniejsze płyty z fazem, z fasko, to także to będzie trwalsze. Takie są ładne, ale coś za coś generalnie. No, dzięki, na razie, cześć.